Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj z ekipą poszerzoną tutaj, o, z tym panem przede wszystkim. Nie wiem, czy znacie tego pana, to jest Samuel Skrzypkowski, który koordynuje obecnie wydawnictwo Słowo Prawdy.
Zgadza się.
I mamy dzisiaj wyjątkową książkę, o której coś powiemy. Proszę bardzo.
Mamy książkę Dzieje baptyzmu. To jest w słowie, wydawnictwie Słowo Prawdy, w którym Mateusz był przez ostatnich co, dziesięć lat naczelnym, piętnaście.
Czyli ja. Oj, więcej. Nie ma co już liczyć.
No przez sporo, kilkanaście lat był redaktorem naczelnym.
No, pewnie też więcej.
Przekazał tę funkcję pastorowi Remigiuszowi Neumanowi i rozdzieliliśmy tę funkcję. Ja przyjąłem część tych obowiązków związanych z wydawaniem książek. To jest największa książka, jaką wydawnictwo Słowo Prawdy wydało w swojej historii, a historia jest prawie już stuletnia.
Tak.
Książka Dzieje baptyzmu, historia ruchu baptystycznego na świecie, która ma prawie dziewięćset pięćdziesiąt stron, więc jest dosyć gruba, bardzo ładnie wydrukowana i przygotowana. I jest to książka, która mówi o ruchu baptystycznym właśnie w całej jego historii, od samego początku pierwszych zborów, które powstawały, do przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Książka jest bardzo ciekawa, bo to nie jest taka typowo naukowa książka. Jest oczywiście ona naukowa, ma mnóstwo przypisów, bibliografii i tak dalej, ale mnóstwo rozdziałów to są po prostu rozdziały opowiadające historię Bożego działania i tego, jak Pan Bóg używał różnych ludzi w różnych epokach, na różnych kontynentach do tego, aby rozposzerzać swoje królestwo. Jest tutaj też dodatek autorstwa doktora pastora Włodzimierza Tasaka, rektora W B S T, który mówi o dziejach baptystów na ziemiach polskich. Przed każdym rozdziałem jest jakiś rysunek albo zdjęcie związane z tym, co będzie dalej w tym rozdziale, więc jak ktoś nie lubi czytać, a lubi obrazki, to też ich kilkanaście tutaj znajdzie. Więc po...
Nawet może kupić ktoś, kto nie czyta, po prostu lubi oglądać obrazki, bo są.
I będzie to wciąż bardzo przyjemne do trzymania w ręku, przeglądania i tak dalej, i tak dalej. Książka kosztuje sto dwadzieścia złotych. Być może jest to duża cena, ale książka jest naprawdę potężna i w tym, jak wygląda, i w swojej treści, więc zachęcam do odwiedzenia naszego sklepu na w w w kropka słowo prawdy kropka p l i tam możecie znaleźć Dzieje baptyzmu i zaopatrzyć się w jakąś kopię, jedną albo kilka, albo kilkanaście i chętnie Wam je wyślemy.
No i pięknie. Samuel, bardzo Ci dziękuję za tą, yy, za to wprowadzenie. Teraz ja coś powiem. Powiem, że książka wyszła też dzięki wsparciu z zachodu, także to nie jest tak, że ta cena jest całą ceną. Yy, dodam, że trwało to długo, bo ja...
Chociaż słuchajcie, trochę...
No właśnie, trochę o sobie powiem teraz. Więc generalnie trwało to długo, bo mi to zajęło chyba, no nie wiem, z osiem lat, coś takiego.
No...
Także, ale generalnie wielka chwała tutaj się należy i podziękowania i Remkowi, i Samuelowi, bo nie, nie dopchałbym tego do końca. Także Wam bardzo dziękuję, słuchajcie, że żeście to zrobili. No i co? I myślę sobie, że każdy, nie tylko baptysta, ale też ewangelikalny chrześcijanin który coś chce wiedzieć na temat tego, skąd pewne nasze przekonania się wzięły, jak ci ludzie, jak ci ludzie wierzyli przed naszymi, o właśnie, przed naszymi tymi, powiedzmy, doświadczeniami w dwudziestym wieku. No to jest po prostu cenne, cenne zobaczyć, jak to działało, jak to się rozwijało, jak to byli ludzie, to byli i niewolnicy, i różni ludzie w różnych dziwnych miejscach świata, i Purytanie na samym początku. I generalnie myślę sobie, że czasami bardzo bogaci ludzie i tych wszystkich ludzi jakoś Pan Bóg jednoczył w tym jednym ruchu baptystycznym, co myślę sobie w kontekście tego, co mówiłem wczoraj o powszechności Kościoła w rozważaniach na dzień dobry, myślę, że jest szczególnie ciekawe, że właśnie taka pewna cecha powszechności w baptyzmie jest, chociaż są też specyfiki wyznaniowe, o których zresztą z Samuelem razem mówimy, bo uczymy razem w seminarium, co mnie bardzo cieszy.
I bardzo bogaci ludzie czasami.
I polecamy seminarium przy okazji. W każdym razie książka jest wyjątkowa. Nie ma takiej drugiej
I długo jeszcze nie będzie na pewno w Polsce.
i długo nie będzie. Jest podobna książka Historia ruchu zielonoświątkowego, też taka cegła, chociaż chyba mniejsza cegła. No ale też ruch jest powiedzmy stuletni. Natomiast y, poza tę jedną monografią zielonoświątkową, to takiej drugiej historycznej książki po polsku nie ma. Także serdecznie Wam polecamy. Y, Historia uczy nas Bożego działania, tak jak Samuel powiedział. Nie chodzi po prostu o jakąś faktografię, nie chodzi o to, żebyśmy po prostu no, dowiedzieli się o jakichś faktach, że tam sobie coś się kiedyś wydarzyło, ale to jest właśnie historia naszego duchowego dziedzictwa, skąd się wzięliśmy, co się wydarzyło w tych ludziach, jak Bóg ich używał. I myślę sobie, że takie trochę, taka trochę historia rodziny.
Mhm.
Tak to potraktujmy.
Kronika rodzinna.
Tak jest. Coś jeszcze chcesz, Samuel, dodać?
Że to jest wielki przywilej móc nad tym pracować. Zajęło to naprawdę dużo pracy, jak słyszeliście, osiem lat. I mam nadzieję, że właśnie to będzie coś budującego naszą wiarę i uczącego tego, że chrześcijaństwo się nie, po, nie pojawiło wraz z tym, jak powstał nasz zbór, albo się nawrócił nasz pastor, albo my sami, ale że Pan Bóg właśnie działał i daj Boże będzie działał dalej. Możemy się dobrych rzeczy nauczyć z historii i możemy się nauczyć tych, jakich błędów nie popełniać, więc po prostu uczmy się. Wdzięczni Bogu.
Tak jest. Tak jest. Pomodlimy się teraz. Panie Boże, bądź uwielbiony za właśnie tą naszą historię rodziny. Dawaj nam się z tego uczyć. Dziękujemy Ci, że właśnie nie urodziło się chrześcijaństwo z nami, że działałeś w poprzednich pokoleniach. Daj nam z pokorą się o tych pokoleń uczyć i o nich uczyć. I bądź, Panie, uwielbiony również i w nas przez tą wiedzę i przez to poznanie. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.
Amen.